Czołem, jestem Michał Woszczyło, jestem fizjoterapeutą w Centrum Origin Kraków. Pracuję tutaj prawie że od początku, więc będzie za chwilę cztery i pół roku. Pracuję głównie z pacjentami neurologicznymi, aczkolwiek, yy, i to jest mój taki największy konik, yy, zdarzają się pacjenci ortopedyczni również, jak i inne przypadki, pacjenci bólowi. Yy, w swojej pracy wykorzystuję wiele metod, których się nauczyłem i w pracy, i na różnych kursach, Bobath, P N F, terapie manualne. Opieram się głównie na tych, na tych metodach, ale kluczem do tego, żeby być dobrym fizjo-, fizjoterapeutą jest to, żeby połączyć te metody i dostosować odpowiednio do pacjenta. Jako fizjoterapeuta jestem jednocześnie detektywem, ponieważ mając nowego pacjenta, musimy bardzo dokładnie przeanalizować, która struktura nie działa i znaleźć ten, ten konkretny mięsień, tę do-, konkretną funkcję, którą trzeba przywrócić. Często musimy w swojej pracy bardzo dokładnie przeanalizować pacjenta i metodą prób i błędów znaleźć, yy, znaleźć odpowiedni sposób na usprawnienie naszego pa-, naszego pacjenta. Stąd też lubię swoją pracę, ponieważ, yy, cały czas daje nam pole do tego, żebyśmy się mogli rozwijać. Prywatnie jestem szczęśliwym mężem, ojcem trójki dzieci. O-, oprócz tego, że pracuję tutaj, w wolnych chwilach spędzam czas właśnie z moimi dziećmi, z żoną. Lubię piec chleby, lubię również piesze wędrówki, jak i ogólno, ogólnie pojęte podróżowanie, szczególnie, tra-, szczególnie pociągami, które są taką moją, y, wielką pasją.